Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na wyzwanie rozbitków. I tak jak mogliście zobaczyć na cutscenie, która była przed chwilą, będę ją dopiero robić, więc mam nadzieję, że wszystko zawrę tam tak jak chciałam. Jest u nas rozbitek. Tak, nowa postać. I przynajmniej na razie nie będę nim praktycznie wcale grała, no bo on musi odpocząć, wydobrzeć, bo jak go ten przypływ wyrzucił tu na brzeg, no to no troszeczkę musiał przejść. A Zoe po tylu miesiącach bez jakiejkolwiek innej żywej duszy oprócz naszej Kiry, no to no dla niej to też na pewno jest szok. No dobrze, rozbitek sobie tutaj śpi, odpoczywa, a my mamy trochę do zrobienia, bo poprzednie święto, w ogóle tam mi pisaliście w komentarzach, takie fajne pomysły, że to są bogowie, którzy zsyłają nam swoje dary. Tak, ja to akceptuję. Całkowicie.
I oczywiście jako dar też przyjmujemy zapłatę za gnoma. I nic fajnego, nowego nie dostaliśmy w sumie, ale jakbyśmy chcieli sprzedać całe wyposażenie, no to 4000 wpadną. No nie jest źle. Ale Zoe już może zrobić toaletę. I jest piątek i może również dostać sztalugę. <gasps> Boże, tyle rzeczy naraz. Ale najpierw chyba toaleta. Bo tu myślę, że z tego tutaj zrobimy po prostu wychodek. Taki całkiem osobno. Myślę, że to będzie fajnym rozwiązaniem niż prysznic koło łóżka. <gasps> Wow, burza dała nam jakiś fajny kamyczek. Literalit. Okej. A włącz aurę. Pewnie skupienie. Dobra, to niech se tutaj na razie poleży. A ty zrób mebel, toaleta. W końcu. Sztalugę myślę, że postawimy jej gdzieś. Ojejka, teraz nie wiem. O, może na plaży. Dobra. Na plaży będzie ok. Będzie mogła malować widoki. O, łabędzie. To jest dobry plan. W ogóle dajcie znać, czy u was też jest teraz tak gorąco. Ja tu się rozpływam. Mam wyłączony wiatrak na nagrywanie. Ale... Oh, i przez to tutaj po prostu płynę. Widzę, że Zoe tutaj ma jakieś pragnienia związane z naszym rozbitkiem. Ja nie chcę na razie zdradzać, jak on ma na imię, więc no nie będę na to najeżdżać, ale to jest, że rozbitek staje się twoim przyjacielem. Czyli ma dobre intencje wobec niego, ale ona go w ogóle nie zna, tak? Go tutaj wcale nie ma. Kira go zna, bo Kira go znalazła, to ma go w znajomych. Zrobiłaś toaletę? Super. To ja w takim razie zabieram się za tworzenie tutaj wychodka z tego. Pozbywam się krzaka, tak, to jest ten moment, możecie się pożegnać. Napisać w komentarzu znicz dla krzaka, bo krzaka już tutaj nie będzie. Nie. O co chodzi? Pęcherz 10, wartość 110. Wiedzieliście o tym? <gasps> No przecież to była inna toaleta. Przecież Simowie tworzyli chyba tą? Nie jestem przekonana, ale mi w głowie zapadło, że Simowie, że ona po prostu stworzy mi taką toaletę.
A ona zrobiła to. Ja cię kręcę, taka nowoczesna, ej! No ja nie wiedziałam, że to się chyba zaktualizowało. Ja nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, czy takie były od początku? Wydaje mi się, że nie. Ja cię kręcę. Spójrzcie, jak to super wygląda. W końcu wychodek. Ja. Skorzystaj pierwszy raz. Wyłącz korzystanie z... A wyłącz. Nie korzystaj z... Nie wiem skąd, z jakichś rur czy coś. Ty masz brać wodę stąd. Tak, jesteście właśnie świadkami tego, jak Zoe pierwszy raz po... Odkąd jest na wyspie, korzysta normalnie z toalety, którą sama zbudowała. Ja cię. I pisaliście też mi w komentarzach, że no Kira będzie się cały czas męczyć, bo nie pij Kira z toalety, Boże, nie, jak ja do niej mówię, ona... Ue. Naprawdę, akurat w tym momencie. Że suczki po prostu tak mają i dopóki ja ich nie wysterylizuję, wykastruję, to one będą cały czas tak. Tak, więc Kira w międzyczasie, pomiędzy nagrywkami po prostu była na wizycie. <laughs> I już nie będzie tego, ale tak wam po prostu mówię, że znowu musiałam poza nagrywkami trochę złamać zasady i opuścić wyspę. Ale tego nie było, tak? <laughs> Nie ma nagrane, nie ma dowodów, tego nie było. No dobra. No ale jak my już mamy tutaj wszystko załatwione, w ogóle dobra, Kira, podejdź tu. Ja nie chcę, żebyś ty mi piła z tego kibla. Zablokuj dla wszystkich tygrysów. Tak. <laughs> I Zoe, Zoe, chodź tu. Podejdź tutaj. Namalujesz pierwszy obraz. Boże, jakie to będą piękne obrazy, spójrzcie. Z takim widokiem. Śliczne. I klasyczny obraz, a mały na razie. Musisz się najpierw nauczyć. Wiecie, co w tym momencie mi się zachciało? I to tak bardzo, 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 żeby wyjść po prostu na dwór i zacząć też coś malować. Taki, może nie konkretnie takie scenerii, ale cisza, spokój, ptaki śpiewają. Mhm. Kira Bąbelku, a ty się dobrze czujesz. Łowca. Co będziesz wtedy robić, jak będziesz łowcą? Szukać ptaszków. Zbadaj. Leci, leci, leci. A musisz... Ojejku, jak ona kręci główką. Ojejusiu, nie znalazła nic ciekawego. Skończyłaś? Ja mogę to sprzedawać? No na razie kolekcjonerowi, bo ja bym nie chciała, żeby ona zdobywała sławę, więc jej chyba to będę musiała zablokować. No właśnie, na drodze do sławy.
Opcje gry, ustawienia pakietu i tutaj. Tak właśnie się to robi, jak nie chcecie, żeby wasz sim zdobywał sławę. Tutaj klikacie i o, zastosuj zmiany. Ale reputacją... <laughs> Przepraszam, ale kto ci tą reputację wystawił, że jest no okej, neutralna, ale w kierunku złej. Ludzie o tobie zapomnieli, jakby, no okej. Posprawdzaj pułapki. Tu widzę, że coś jest, ale... No właśnie. Żadna ryba się w to nie złapała. No trudno, to w takim razie maluj. Zachodzące słońce. Gdzie tu słońce zachodzi? Tam. Pięknie. Fajnie było, jakbyś tu mogła jakąś ławkę albo, no, nie wiem, krzesło, takie wiecie, fotel robić, ale tu nic takiego nie widzę. Toaleta, wanna, stół do jadalni, no nie. Więc myślę, że po prostu jej kupię jakąś drewnianą ławkę. No bo jak on tu śpi, ten rozbitek, no to ona nie może się tam położyć. A on no jeszcze chyba przez najbliższy czas nie wstanie. Jak możecie spojrzeć, jesteśmy już na 6. poziomie. A co było pierwszym, drugim? A, pierwsza była skrzynia. Aha, my jesteśmy już za połową w takim razie. <gasps> Uuu. Ale nie bójcie się. Nie bójcie się, że jest dopiero 16 lipiec, a jesteśmy już za połową. Bo jeśli skończy się ten challenge, to ja już mam wymyślone coś bardzo, bardzo fajnego, więc zachęcam was do kliknięcia tego przycisku SUBSKRYBUJ, bo będzie się działo. Ona jest zainspirowana. Dlaczego? Kończenie obrazu i przyjemne otoczenie. Ale ona w takim razie, no już ma trzeci zaraz. Ja! Za szybko! Przy piątym idziemy do baru. Trochę tego nie rozumiem, po co i skąd by miała mieć bar i te takie napoje, szklanki. Ale no nie, no tak jest w zasadach, więc okej, idźmy za tym. Kira. Kira sobie sama tutaj nachlapała, teraz to pije. Ale to jest jakby chyba słona, bo skoro przypływ, rozbitka, no i to na pewno jest słona woda. Widzę, że trochę głód jej doskwiera. Więc fajnie było, jakbyś złowiła jakąś rybę, chociaż dla Kiry. Uuu, opróżnij pułapkę. Mamy rybki, super. To nie musisz łowić ryb.
Upieczesz coś Kirze z tej siatki. Ile kolorowych tym razem nie złapało? Ale fajnie. A pewnie jakaś jedna. Dwie. A stąd nie dostała nic. No super. No ale mamy trochę w zapasie, to rozpal. Nie denerwuj mnie nawet z tymi piankami. Zoe! Nie! No, rybka lepsza. O nie, żuki nam... Ojejka! Żuki zaniedbane. No w sumie nie wiem, czy tego nie sprzedam, bo to jest całkowicie bezsensowne. Możemy jedynie z nich to paliwo zbierać, ale po co mi paliwo na wyspie? Odłóż to. Na ziemi. Och. Wam też się tak dzieje, że to lewituje ten talerz, jak zdejmiecie z blatu? Ma być dla Kiry. Dorzuć kłodę i sobie coś innego upieczesz. Kira non stop chodzi budzić mi tam rozbitka. Co chwilę idzie i go budzi. Może ona wyczuwa, że on już powinien się obudzić? Stać? Albo sprawdza, czy żyje. Nie, Kira! O Boże, ona tak kocha tą rybkę, że się w niej położyła. Ojejusiu. Ej, jaki ciekawy wzrok ona ma, taki dziki. Jakby polowała na to jedzenie. Kira, a ty się najadłaś po prostu. No dobra, będziesz miała na później. Ale w sumie to będę mogła niedługo jej miskę chyba kupić. W sumie chyba nawet teraz. Niech ma. O, taka drewniana. Niech stoi gdzieś tu. Jakby z nami jadła. O czymś takim myślałam. No przecież ona powinna to móc zrobić. Może niekoniecznie przy ognisku, bo wtedy to się zjara. Momentalnie praktycznie. Ale tu? Taka ławeczka, o, z widokiem. I to też No takie rzeczy powinny być do zrobienia w tym stoisku. No to jest moja opinia, oczywiście. Żebyście na mnie nie krzyczeli w komentarzach, że coś mówię nie tak. To jest tylko moja opinia. Tak więc mamy ławeczkę, na której będzie mogła się zdrzemnąć Zoe. No bo krzaki usunęła mnie. Samotna noc rozbitka na jego w sumie prywatnej wyspie. Generalnie ten mod na sterowanie zwierzakami no jest dość ciężki. Jak macie słabego kompa, to... Jak macie słabego kompa, to raczej wam może spowalniać tę grę. Ale jest bardzo przydatny. No bo na przykład właśnie Kira coś robi, typu buszuje w krzakach albo próbuje pić z toalety, no to jej po prostu odklikuję i mówię, że ma przyjść tutaj i tyle. I mogę też podejrzeć, co jest nie tak. A nie, że na przykład non-stop płacze, o i teraz ona jest nieszczęśliwa. Dlaczego? Bo tak! Bo może. A nie, że coś jest tutaj nie tak, że na przykład czułość albo zabawa. Ona po prostu ma ochotę sobie pobyć teraz smutna. Naprawdę nietoperze cię zaatakują.
Ja. Nie, przyszła Kira, obszczekała je. Uuu. Dobra, przytul ją za to. Obroniła cię przed tymi nietoperzami. Ojejka. To są najlepsze przyjaciółki. Dobra, Kira. <laughs> Możesz iść spać. W ogóle zauważyliście to, że Zoe nie poszła spać do siebie do łóżka i Kira <laughs> też automatycznie nie poszła tam spać? No teraz ja jej kazałam się to położyć, ale jakie to jest słodkie. Tak mówią, z kim przystajesz, taki się stajesz. I jak widać, <laughs> no, to się zgadza. O ja ci jeszcze zaczął padać deszcz. Dobra, to dośpij już do końca. I wtedy pójdziesz do toalety. O, skorzystaj. Spuść wodę oszczędnie, dobra. Aha, czyli ona nie spuszcza wody. No to musi tu śmierdzieć. Sprzedaj wszystko. My mamy w sumie tych roślin wszystkich w zapasie w wyposażeniu. Kira? Kira nie... Zjadła to i zwymiotowała. I poszła spać. <laughs> Okej. O, tutaj są... Kira. Nie mogę. Nie, bo ona ma już dobry poziom ogrodnictwa i ona... <laughs> O nie, ona to chwaszcza tą maszyną. Skąd ty żeś ją wytrzasnęła? Nie. Okej, nieistotne. Sprzątnij te talerze, które też nie wiadomo skąd są. Możesz to... Tak, możesz wytrzeć z trawy coś. <laughs> A, my mamy przecież miskę. A, i tutaj są winogrona. Nie możemy się do nich dostać. Przestaw tą skrzynię jakoś tu. Byś mogła do winogron się dostać, no halo. Bierz cały plon. To chyba przeżyło tylko i wyłącznie dlatego, że deszcz podlewał, bo ona raczej do tego się nie mogła dostać. Niedługo właściwie się skończy jedzenie samych pieczonych ryb z ogniska. Bo, dobra, przedostatnie co prawda, ale tutaj już coraz bliżej jest lodówka i szklanki. Goście nasi są trochę zbyt śmiali. Sami się obsługują w naszej, jeszcze nie naszej lodówce. No nic, moi drodzy. Jeśli jesteście ciekawi, jak potoczą się dalsze losy Zoe i Rozbitka, to przypominam, że możecie zostawić subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Widzimy się już za tydzień we wtorek o 16:30. Jak co tydzień. To cześć!